Janachowska wyznaje, co najbardziej wkurzyło ją u Smaszcz. Była sprawa w sądzie? Izabela Janachowska w najnowszym wywiadzie dla Pomponika odniosła się do zaczepek ze strony Pauliny Smaszcz, która zarzuciła Janachowskiej bardzo przykre rzeczy. Sprawa miała znaleźć się w sądzie. Teraz Izabela wyjawiła, jak potoczyły się losy tej sprawy. Wszystko zaczęło się od wpisów Pauliny Smaszcz w mediach społecznościowych, które rozpętały prawdziwą burzę. Kiedy Iwona Pawlowicz i Izabela Janachowska postanowiły skomentować jej wpis i zachowanie wobec Katarzyny Cichopek, nie miały pojęcia, jak bardzo narażą się celebrytce. Początki konfliktu między Smaszcz a Janachowską. Po komentarzu Izabeli Janachowskiej, która powiedziała lakonicznie, że jak ktoś jest szczęśliwy, to nikogo nie atakuje, Smaszcz od razu w nią uderzyła w jednym z wywiadów. Co to są za ekspertki? Iwona Pawlowicz, która rozbiła rodzinę mężczyzny z trojgiem dzieci i troje dzieci zostało po rozwodzie? Kropka. Sama nie ma dzieci i radzi mi, matce? Iza Janachowska, która wychodzi za mąż za milionera, czyli strzela sobie z nim dzidziusia, a on opuszcza żonę, która jest w średnim wieku? Mówiła Paulina Smaszcz w rozmowie z Anną Zajdler. Na odpowiedź Izabeli nie trzeba było długo czekać. Poznałam mojego męża jako singla. Mój obecny mąż poznał mnie trzy lata po swoim rozwodzie. Myślę, że to wystarczająca karencja, która nie daje nikomu prawa do stwierdzenia, że rozbiłam czyjekolwiek małżeństwo, oświadczyła Janachowska. Jednak Janachowską najbardziej oburzyło, że Smaszcz poruszyła temat jej syna. Moje dziecko pyknięte z milionerem to siedem lat starań, terapii hormonalnych, tysiące testów z jedną kreską okupionych łzami rozpaczy. Finalnie jest z nami nasz Chrisek, największy skarb, największa miłość, jaka kiedykolwiek nam się przytrafiła. Chrisek, czyli pyknięte z milionerem dziecko. Rzygać mi się chce, kiedy piszę te obrzydliwe słowa, które padły z twoich ust. Tfu, napisała w oświadczeniu Izabela Janachowska.
Paulina Smaszcz zareagowała na to błyskawicznie. Moja wiadomość to był żart, po tym, jak zachowywałaś się wobec mnie i mojego partnera w butiku, opowiadając, jak rolujesz Krzysztofa finansowo i mimo jego zakazów, kupujesz, co chcesz, ile chcesz, bez limitów, a kierowca nie jest w stanie unieść wszystkich tych zakupów. Ja, mój partner, projektant, obsługa i inne klientki w sklepie byliśmy zażenowani i zniesmaczeni twoimi opowieściami. Nie zrozumiałaś ani krytyki, ani ironii, a z Krzysztofem rozmawiałam po tym zdarzeniu, mówiąc mu o tym, że darem jest wasze dziecko, ale nie ty, bo Katarzynie intelektualnie, etycznie, moralnie nie dorastasz do pięt, odpisała Smaszcz. Wiadomość najwyraźniej nie spodobała się mężowi Izabeli, Krzysztofowi Jabłońskiemu, który zwrócił się bezpośrednio na Instagramie do Pauliny Smaszcz. Możesz mi powiedzieć, dlaczego kłamiesz, pisząc, że rozmawiałaś ze mną na temat zakupów Izy? Kropka. Dla jasności Iza nie ma limitów na zakupy i może kupować, co chce, bez konieczności rolowania mnie. Dlaczego kłamiesz, że ja dorobiłem się pieniędzy z Kaśką, a teraz je wydaję z Izą? Kropka. Czy ty znasz moje zeznania podatkowe i zeznania Katarzyny K. z okresu, kiedy z nią byłem razem przez cztery lata? Ponieważ ich nie znasz, to bardzo proszę, nie wypowiadaj się na te tematy. Jeżeli do jutra nie zobaczę sprostowania na twoim profilu, to przekazuję sprawę do mojego adwokata i udowodnię ci kłamstwo oraz wprowadzanie opinii publicznej w błąd. Ogólnie odczep się od mojej osoby i zajmij się własnym życiem, napisał biznesmen. Izabela Janachowska wyjawia, czy doszło do spotkania w sądzie. W najnowszym podcaście Damiana Glinki Janachowska została zapytana o dalszy przebieg sprawy. Okazało się, że Izabela i Krzysztof zdecydowali, że nie wejdą na drogę sądową z Pauliną Smaszcz. Zdenerwowało nas to, że jej słowa uderzyły w nasze dziecko. Natomiast stwierdziliśmy, że szkoda zachodu, szkoda naszego czasu, naszego życia, zdrowia, energii.
Sądy zawsze zabierają ci czas, to są nerwy. Po co? Mówiła w podcaście Pomponika. Celebrytka zdradziła jednak, że mieli w planach, by zażądać od Pauliny uiszczenia kary finansowej na wybrany cel charytatywny. Miałam taki pomysł, żeby może chociaż odczuła to finansowo, żeby pieniądze przeznaczyła na cel charytatywny. Ale mam takie poczucie, że nie ma z kogo nawet ściągnąć tych pieniędzy. Sztuka dla sztuki? Szkoda czasu, wyznała Damianowi Glince. Na pytanie, dlaczego ostatecznie nie pozwali Smaszcz, Izabela odpowiada krótko. Bo ona udowodniła, że jej słowa nie mają żadnego znaczenia. Więc jej przeprosiny też nie miałyby dla mnie żadnego znaczenia. Najbardziej to, co nas zdenerwowało, to to, że to uderzyło w nasze dziecko. Natomiast stwierdziliśmy, że szkoda zachodu, szkoda naszego czasu, naszego życia, zdrowia, energii, podsumowała Izabela Janachowska.